Witam Was w drugim filmie Tesla Effect. Będę w nim kontynuował śledztwo dnia pierwszego. Ale zanim to uczynię, chciałbym podać dwie króciutkie informacje. Po pierwsze taką, że demo gry jest dostępne na Steamie do pobrania, a link do tego zamieszczę, znaczy jest w opisie. Druga to, że chciałem nagrać dzień pierwszy jako jeden film i tak też uczyniłem. A kiedy zobaczyłem, jak on jest długi, to podzieliłem go na dwie części. No i to tyle z informacji. Zakończyliśmy poprzednio film na tej formatce. Mamy tutaj zakładeczki z wykrzyknikami, które mamy krótki opis zadań do wykonania. Natomiast jak klikniemy sobie na daną zakładkę, to mamy bardziej szczegółowe zadania, jakie musimy wykonać, aby to główne zadanie jedno zaliczyć. Ja będę się starał nie rozwijać tego, jedynie korzystać z tych lakonicznych podpowiedzi typu znajdź to, porozmawiaj z tym. Choć wolałbym w ogóle tego nie wykorzystywać, no ale ponieważ prawdopodobnie z treści rozmów, tutaj zamknięte, będzie w treściach rozmów są jakieś podpowiedzi.
Looks like Louie at the Brew and Stew is preparing to open up shop. You should go talk to him. Maybe he heard something.
Coś gadają, może tu otwarte, tak. Więc mówię, pewnie w treściach rozmów są podpowiedzi, a
I'm here to see my pal Louie, but I see a pretty brunette at the counter. I have the feeling she recognizes me, but I have no idea who she is.
ja je słabo rozumiem. No ale będę się starał.
Well, hello, stranger.
Tu mamy rozmowę. Mam nadzieję, że co będzie mówić, nie ma większego wpływu, bo ja nie wiem, co tu jest napisane, nie chcę mi się to teraz tłumaczyć. No, niech będzie to.
This totally feels like a dream.
That has got to be the nicest thing you've ever said to me. Just for that, I'm going to get you some coffee.
Sure. I like it like my heart.
Black?
Yeah.
Is that blood? Oh, hush. Been out picking fights again?
I don't know what happened, but you look pretty incredible in a nurse's outfit.
You do, huh? You in the mood for a little role-playing? Who do you think you are? Mr. Tall, Blonde, and Blooded.
Patrząc na reakcję mojej rozmówczyni, to nieźle prowadzę rozmowę. No nie wiem, no może tak?
Well, I'm Tex Murphy. I'm a private investigator. I am 39-ish, and I live at the Ritz Hotel.
No, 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 no. Let me show you how to do it. I'm Taylor, and I'll be your nurse. I recommend 2 aspirin and lots and lots of bed rest. Maybe all afternoon long.
Wow. Déjà vu?
It's so weird because it's almost like we already know each other.
Now you're getting it. Now, if I can just teach you to start calling me. Oh, geez, I'm late. I got a new extension at work. I'll send it to your smart Alex. Please, go see Dr. Donahue at the North Hill Clinic. Call me after and tell me what she says about that noggin of yours. See you, Uncle Louie.
I see you, Taylor. Ah, Mr. Murphy. What are you doing here?
Trochę tych rozmów widzę będzie.
Mr. Murphy? Come on, Louie. What happened to Moif?
Is there something I can do for you? Because if not, I got stuff to do in the back.
Czyli zadanie z Louim zaczynamy, tak? Rozmowa z Louim udało nam się odnaleźć Louiego.
Why are you acting mad at me?
You know why. You drunk again? I told you, you ain't allowed in here. You've been drinking.
I had a few drinks last night at the Golden Pagoda, but I wasn't drunk.
What happened to your head?
I don't know. I woke up on the fire escape. I go into my apartment and everything is different. The street, Chelsea's newsstand, you, everything is completely different. I mean, I don't know whether I'm tripping here or having a bad dream or something.
What's the last thing you remember before you woke up?
I don't know. Something with Chelsea.
Chelsea? What day do you think it is? No, hold on. What year do you think it is?
<sighs> What year? Are you serious? It's 2043.
Oh, jeez. Look at that calendar. Over there, on the fridge.
2050. What the hell's going on here? Last night, Chelsea and I went to the Golden Pagoda. I think the wording was very, very attractive. Oh, no!
What? It's me.
Look! Somebody has stolen our car. I mean, here I am, my speeder's stolen out here, I'm sitting on a great... God, that was hot!
Oi! Would you guys like a lift to the cop shop?
No, we'll walk.
He's really just trying to do us a favor.
Chelsea, I'm getting a really bad feeling about this. It's like some sort of deja vu.
The Fabergé World Tour 44, the most exotic and exquisite exhibit of the
Who's your mate?
Oh, that's Tex. He's having a very bad day.
That true, Tex?
Oh, no. Everything's just going peachy.
Well, things could get worse.
He shot me. He shot both of us. He shot me. There's nothing. Why isn't there anything?
That's what I'm trying to tell you, Mike. It wasn't last night. It was 7 years ago.
What the hell is that?
Looks like you got injected with something. Maybe that's what's messing with your head. Maybe it's that goose egg. Either way, buddy, you gotta see a doctor.
No dobrze, do doktora North Clinic.
Your niece, Taylor, she said something about a doctor at the North Hill Clinic?
Ah, Kate Donahue. She's a friend of Taylor's. She's real good. I bet she could fix you up.
To już wiemy, ale co dalej?
Yeah, those gunshots we heard have to be connected to me. I'd better get out there and investigate before the cops get here.
Mike, you really need to see a doctor. You can't drive in this condition. I'll call a cab. I'll have 'em wait till you're ready to go.
No dobrze, udało nam się przejść tą rozmowę. Tu możemy widać się spytać o wiele rzeczy, na przykład o samego siebie. No ale spróbujmy jak najszybciej popchnąć akcję do przodu, bo to już kupę czasu. Drabina. Potrzebna jest nam drabina.
I don't got a ladder. You might want to check at the Golden Gate Hotel. They've been doing a bunch of renovations.
Dobrze, dajmy spokój. Idźmy do
I can't go to the North Hill Clinic. Not now. I need to investigate the crime scene to find out what happened before the police arrive.
hotelu. Tam mamy, ale nie mamy jeszcze na mapie. No dobra, trudno. No to biegnijmy. Szybcik będzie szybciej. Pomijajmy wszystkie inne rzeczy. Spróbujmy.
Wow. This place really has been renovated. I guess that dumbbell Ardo must have come into some money. But as I walk to the counter, I suspect this place is under new management.
W sumie mógłbym zrobić przez dwa filmiki, ale niech będzie jeden. Może powinienem nawet podzielić, ale nie. No chyba że będzie trwało jeszcze dobę, no to nie wiem.
Welcome. Welcome to the Golden Gate Hotel. How can I help you? Mr. Murphy?
Myślę, że znając język angielski, no i byłoby ciekawiej. Pewnie te rozmowy są nawet coś tam gdzieś ich zrozumiałem, lekko dowcipne.
Did you know Ardo, the guy who worked here before? Wonder whatever happened to that big, lovable moron.
Ardo Newpop, California State Senator, ran on a fire safety platform.
It's very impressive. Nice to have some class around the joint. But you can drop the Mr. Murphy thing. Call me Tex.
No, thank you. The last time I tried that, you were all
I'm a professional and should be treated as such.
some self-righteous baloney like that. Management heard about it, and I didn't get any time off for a month.
Ojej.
Well, I don't meet many button-activated women, although it'd be a great optional feature. What's your name?
You know very well who I am. Holly Graham. Cute, right? You tangibles just can't resist a pun.
So, I think your sign has a typo. <laughs> It says holograms are people too. <laughs>
So you can read. It's for the hologram rights movement.
I hate to tell you this, but holograms aren't people. And I ought to know because I've dated a few.
That's exactly what they used to say about minorities, women, and mutants. It's our turn now. I'm officially on strike.
O, hologram się zdenerwował.
Well, more battery power to you.
Really? You're the last person I thought I'd hear that from. Everyone in this neighborhood's afraid of you, you know.
I think your file on me might be corrupted.
Co to jest to?
Mind if I ask a few diagnostic questions?
Sure, though I should warn you, I don't get out much.
No dobrze, przeszliśmy. Tu już dostaliśmy jakieś odpowiedzi, tak? Text memory, to nas jest, drabina.
We keep everything like that over at the Snow White Warehouse.
No to idziemy do tego
I should look around the hotel lobby and see if there's anything here that could help me out.
magazynu. Może zerknijmy, coś tu jest. Klucz. To weźmiemy klucz.
It's a key to a lockbox.
Lockbox. No dobrze. Klucz był. Zaraz sobie go przejrzymy. Tego nie można wziąć. Nie przedłużajmy. Tu jest. O, jest coś. Tak. Jest magazyn.
I'm pretty sure every one of your cases involves the Snow White Warehouse somehow.
Dobrze, idziemy. Okej.
Yeah, needs a key.
No to mamy. Ale najpierw go obejrzymy, żeby dostać punkciki.
It's a key to a lockbox.
Dobrze. A teraz go użyjemy. Aha. Kod. Kod. Kod może być wszędzie, a widać teren jest taki, no może nie ogromny, ale jednak otwarty. Tu coś mamy.
What do we got here? It's like instructions to get into the Snow White warehouse.
O, jest jakaś instrukcja, dobra.
What do we got here? It's like instructions to get into the Snow White warehouse.
Tak. Ale punkciki dopiero po drugim przeczytaniu. 4, 2, 6, 8. 4, 2, 6, 8. Jest ok. Jest ok. Kurde, już 30 minut ponad. 35.
Wow, is this still here? I used this to deal with a cunning criminal on my Under a Killing Moon case who had a bad case of bozophobia.
Musiałem na niego kliknąć. Ale już więcej nie będę, mam nadzieję.
Ooh, it's me, Rusty Kids, and I'm here to keep you alive until your mommies come back! I heard he had my name tattooed on his knuckles, and he wants to show me firsthand when he gets out of prison. I'm not really looking forward to that.
Dajmy spokój, dajmy spokój. Nawet za punkciki. Mogę zrobić to potem, jak już skończymy. O, drabina jest.
Looks like an interesting read.
Tu nie ma nic do wzięcia. O, mamy coś. Dobra, zjeżdża, okej. No to już się tam dostaniemy wreszcie. Mam nadzieję.
Now that I have a ladder, I can get into the second floor of the electronics shop.
Tak, udało się. O. I teraz dostaliśmy podpowiedź od naszego Texa. No to biegnijmy. Aha. Możemy też to zrobić w ten sposób. Ej, tu nie chciałem. No dobra, ale już wiemy, że możemy. Dobra, to i tak nie jest źle. Bo jesteśmy naprzeciwko. Punkciki mamy.
Nice ladder.
Ok.
Yeah, maybe try something else.
Używamy. Aha, tak nie. A spróbujmy na okno. Trzeba dokładnie mu pokazać. No, naprzeciwko mamy jakieś drzwi do... Dobrze, dajmy spokój. Chociaż to mogą być jakieś może podpowiedzi. Ale sprawdźmy na razie, czy jest coś do wzięcia. Nie ma. O, tu coś jest. Tu coś jest. Dobrze. Ciekawe, czy to będzie... Nie. Wychodzimy. No to zerknijmy. Czyli musimy powtórzyć chyba, znaczy kliknąć tak, jak się zapala. Tu mamy informację, możemy z niej skorzystać. Pewnie stracimy punkciki. A tu zamykamy. Zróbmy. Dobra. Jak było? Bo już nie patrzyłem tu. Tu? Nie. Dobrze.
Najważniejsze, że powtarza tą samą kombinację, więc w końcu się jakoś to zapamięta. Gorzej by było, gdyby za każdym razem była inna, przynajmniej dla mnie, bo ja mam słabą pamięć do tego. Dwa, dwa, drugie, trzecie, gdzie było? Trzecie, chyba tu. Okej. Czwarte. Myślę, że góra i gdzieś dół chyba. Jest okej. Aha. No dobra. Spróbujmy pierwsze. Pierwsze, pierwsze, że drugie gdzieś tu chyba. Tak. To gdzieś tu. No, nieźle mi idzie. Pomarańczowe, czy czerwone? Pomarańczowe, dobrze. To było u góry. I co dalej? Tu chyba. Okej. A i zapomniałem wam pokazać coś jeszcze. No myślę, że to już jest tak długi film, że już skończymy. W takim razie ja się z wami pożegnam i jestem pewien, że czy będziecie oglądać, czy nie, i tak zrobię następny. Na razie. A jeszcze wam pokażę, że teraz można sobie to zapisać. Aha, to nie tak. Escape. Save. A, ale tutaj podstawowe widzicie, wszystkie momenty mamy zapisane, plus ten autosave, co nam się cały czas tu u góry pokazuje, ale możemy sobie wpisać swoje na przykład 1. Save. W tym miejscu zakończyliśmy. Back. Na razie. Cześć.
Ah. Oh.
Don't shoot.